Hejka, dzisiaj główne zadanko! Dobra, ja sobie jadę do tego miejsca, gdzie mam zadanko. O, to? O Boże, one, one są już na tej barce. O, gostek Stark. On, on nic nie widział, tam nie ma ich barki. No jasne, że nie ma. Okej, okay. piszcie w komentarzach, czy mam ładnego startowca. Nie pamiętam, jakiego kiedyś miałam, bo ja go zmieniłam od razu, jak wyszła ta funkcja. Znaczy, od razu jak go zauważyłam. Okej okay. dziewczyny, ja tu najważniejsza jestem. Okej. Okay. są wszystkie? Okej okay. Tu jesteś Linda i Alex przypłynęły Tu jesteś. Linda i Alex barku, żeby nic odebrać. Czy to twój koń? Twin Dragon? Tak no bo ja to robiłam na... albo na Dark Angel, albo na Air Pumpkin. Nie pamiętam już w sumie. Ale chyba na Air Pumpkin. Dobra, nie pamiętam. Okej, okay, ale wspaniały koń jest w nim coś wyjątkowego. Potwierdzam, jest cudny, według mnie przynajmniej. Okej, okay, Shayla, Twin Dragon, możemy zaczynać? Ja, Linda i Alex jesteśmy gotowe. Gdy już dotrzemy do straszliwej siedziby, siedziby Darkor, nie będzie odwrotu, ale na miejscu będziemy mogły chociaż liczyć na siebie. No jasne, bo przejrzycie łuki zawsze mogły się na siebie liczyć, bo sama piękny sprzęt. Okej, okay, do dzieła! Za Justina. niech światło Aiden rozjaśnia naszą drogę. Właga... Znaczy, wy pewnie wiecie, co to jest tanko, ale ja nie wiem. No i już, dobrze poszło. Pogoda nie była taka zła. Te barki są bardzo stabilne w zburzonym morzu. Trochę nas zemdliło, ale to nic strasznego. Jedna z nas musi pilnować tej barki. Nie możemy zostawić... O, nie możemy zostawić Barki bez opieki. Barka jest naszym środkiem ucieczki. Musimy jej pilnować. Kto będzie pilnować Barki? Ja, dopil... ja popilnuję. Na pewno? Nie martwcie się o mnie. Ty, Sheila, znasz to miejsce dość dobrze. Musisz tam iść. Liso, ty opanowałeś sztukę leczenia mocą gwiazd. Zaś Alex jest prawdziwą wojowniczką. Razem stwor... stworzycie świetną ekipę ratunkową. O, dzięki, Linda. Zadbam o bezpieczeństwo warki. Będzie gotowa do drogi, jak wrócicie. Alex Shaila, Linda... Alex Sheila, Linda ma rację. Okej, okay, Lindo. Uważajcie na siebie. Do zobaczenia wkrótce Oby z Justinem. No oby. Dobrze, no to postanowimy. Zaczynajmy! Chodźmy tylko cicho. Nikt nie może zobaczyć, nas... zobaczyć ani usłyszeć. Musimy zacząć od na... znalezienia Justin'a. Zawsze tak zawsze, za przed nimi jadę, ale no, ja dzisiaj dla odcinka pojadę za nimi. A gdzie ty, Ruszamy te twin dr... tej ciamajdzie na ratunek. Ty jesteś ciamajda, Alex. Nie można przezywać. Ej, nie ma strażników? Tych beczek tym bardziej. Co? Dziwne. Wszystko się nagrywa? Chyba tak. Okej, okay, dobra. S czy to się... Dobra. Sheila, widzisz jakichś strażników? Dziwne. Poczekajcie, ja sprawdzę, czy to się dobrze nagrywa. Wszystko dobrze się nagrywa i jestem podziwiona u strażników. Aiden. Fajnie. Hm, musimy iść dalej. Pamiętajcie, nawet jeśli nie widać strażników... To nie znaczy, że ich tu nie ma. O nie, ale mój kon nie spadnie, co się ja spadnę? Sprawdzać? Mogłoby być ciekawiej. Przynajmniej lepiej by Wam się oglądało ten odcinek. A mi gorzej by się go nakrywało... Nie, żartuję. Zawsze dobrze. Gdzieś podzielił wszyscy strażnicy. Może poszli coś zjeść? Derk, nie Nie ja wiem w sumie Dobra, ja się nie nazywam Szkoda, że bez, bez Lindy. Teraz jak patrzeć Na początku mi się nie podobały nie w ogóle startowcy te No bo po prostu, so, każdy je ma No chyba, że ktoś go sprzedał, ale ja na razie go nie mogę sprzedać, bo jak widzicie mam piętnasty poziomek. Ej, ale serio? Ale nawet tych skrzynek do ukrycia nie ma. O, jest tam strażnik. Dlaczego tu tak pusto? Coś musi się dziać gdzieś indziej. Czy na platform jest strażnicy albo ktoś inny? Nie wiem. Nie, nie, raczej nie ma. Wydaje ci się, że widziałaś kogoś, Chilea? Mam złe przeczucia. Coś tu nie gra i to poważnie. Mist Miejcie oczy otwarte, choć się jeszcze kawałek, tylko ostrożniej. Nie mogł was zauważyć. Czemu ja tak szepczę? Czy ja sama mam iść dziewczyny, no? Ładne mam kapelutek? Uy. A to ten różowym to kto? E! Poczekajcie na mnie może... Darko! Co ty? Ty chcesz się wywalić? Prawie się wywalę. Widzieliście? Ale co on robi? I kto to jest ten z różowym? Widziałeś z tych, z tych spirów? Oni chcą nakarmić przez rakiny. rakiny. Jak jacyś piraci. Nie widzę żadnych mrocznych jeźdźców ani Jest tylko jeden. Jest tylko ten nastrożony terko. Co teraz? Ej, gdzie ja mam iść? O, otworzyły się. O Boże, jakie głośne. Mam nadzieję, że, wy, że to nie jest dla Was za głośne. Drzwi się otwierają. Sprawdzę, co się dzieje za drzwiami. Czy ktoś się zaczwi? O Boże, zaraz szesnasty poziom! Sheila i Twin Dragon. Tak czułam, że się zbliży... Ale ja tutaj jak, ra, jak yy, że Justin tu jest wynicony, to byłam nawet na startowcu. Chyba nie muszę się przedstawiać dobrze. Wiem, dlaczego tu jesteście. Chcecie uratować dzieci... zgadza się? Tak, chyba. Dobrze, wykazał swoją nieprzydatność. Darko miał co do tego rację. Ale nie chcę jego śmierci. Wszystkim moim dzieciom czegoś brakuje. Ale to przecież krew z mo mojej krwi. Jeszcze nie nasz jego czas spotkania ze Stwórcą. Nie dziś. Nie będzie to już wielki dzień dla, dla mnie ani dla was. Jeszcze nie. W się jesteśmy za przysięgłymi wrogami Shayla, mamy dziś ten sam cel. Ale tylko tym razem. Tylko dziś. Wszyscy chcemy pomóc Justinowi. Zresztą zebrali go właśnie z celi. Zabrali go. Rzucić go do morza. Tak rozkazał Darko. Na szczęście moi generałowie są gdzie indziej. Teraz uruchomi alarm, który z pewnością ściągnę tutaj większość strażników. Może wtedy skorzystacie z, ze sposobności i uratujecie Rastina. Dajcie radzie? Wchodzisz w to Shayla, Ale potem wszystko wróci do normy. Pamiętaj o tym. No to zgoda. Mamy plan. Taką tymczasową umowę. To bardzo krótki sojusz. Na no jedną chwilę nasza walka się nie skończy. Zniszczę cię. Wkrótce. Nie tylko też spotkasz swoje przeznaczenie. Bardzo mroczasz przeznaczenie. Czas porachunków po jeszcze nadejdzie, ale tu nie miejsce. Nie ten czas. To dzień Justina. Jeszcze? Nie mam? Układ z samym diabłem. Idź do swoich przyjaciół. Włączę alarm. Lepiej, żeby nikogo z was tu nie było. Tu wtedy nie było. Proszę, kogoś strasznie cy. A idę, okej. Okay. Czy jeszcze gdzie mam jechać? Dlaczego? Ooo, Boże! Szale, patrz! Zepchali Justina z deski. Musimy działać i to już! Że co mu się stało? Co on taki garbaty jest? Chciałam ja iść. A do lisy co? Z kim rozmawiałeś, pan stąd? Co nam pomoże? Nie byłabym ta taka pewna. Mówisz, że rozproszę ich uwagę włączę... alarm? Chyba będzie tu całkiem bezpieczne, jeśli go włączyć teraz. Ale nie wierzę w to. Alex przejdę to na pewno pułapka. Musimy... Wszędzie się Aram? Boże ile ich tu jest? Tych zielonoskórych. Huh? Ach, może pan sens nie chce uratować swojego wnuka. To będzie, be, be, to będzie pewnie nasza jedyna szansa. Musimy ją wykorzystać. Musimy zrobić jak mówi pan sens. Trudno. Gotowa? Nowy poziom! I to w odcinku z głównych zadanek? Co? O Boże, i długo epona. Okej. Okay. I zero tego jest. Poczekajcie. A, to... Do dzieła! Jest tu na dole jeszcze kilku strażników. Ostrożnie! Ostrożnie! Zróbmy to wszystko klejem na gorąco. Kolejna na gorąco jest najlepszy, nie wiecie o tym? Jeśli nie wiecie, to właśnie się dowiedzieliście. O nie, wyjść strażników z przodu, już bardziej nie możemy się zbliżyć bez ujawnienia swojej obecności. No, ale zbliżyć się możemy, oczywiście. Lisa. Portal jest przed nami. To tam trzymają Justina. Musimy opracować jakiś plan, zanim ruszymy dalej. Ja nie, nie umiem płynnie czytać. Przepraszam Was za to, ale nie umiem płynnie czytać. Hm. Wchodzę, daję zbiorom do wiatu, a Sheila bierze Justina. Co ja mam robić? Przygotuj apteczkę pierwszej pomocy kręgu wiaty. gdyby coś poszło nie tak. Gdyby coś poszło nie tak, to mi nie wygląda na zbyt dobry plan. A co jeśli nie słyszę, co mówić, nie mówisz? co mówisz? Realizujesz nasz plan. Nie, no, za późno powiedziałam. Wielkie nie ma, po prostu nieb nieba. Po prostu tam popędziła. Justin, teraz. Shayla, teraz już nie ma odwrotu. Ruszaj Justinowi, Justinowi na ratunek. 550 duko! Josy 145 dla mnie, o ja i 50 dla... i 50 szyników, szynników. Co? Aha! <noise> Dobrze, że to nagrywam. E? Nie mogą uwolnić potomka! <noise> Jaki śmieszny! Nie, ale zobaczcie, on tu jest smutna. O Boże. Fajnie, że oni robią tak. Shayla! Hmm? Twin Dragon? Nasza więź jest silna. Otwórz się na światło, Aiden. Aiden żyje w naszej więzi. Razem. Ale co? Możemy się wspić w powietrze. Op, ale nie, te skrzydła... Justinie, mój wnuku, tak bardzo przepraszam. Gdzieś światło Aiden ocaliło się przed ciemnością. Lecz skoro on cię nie widział, nigdy nie będziesz bezpieczny, Jorwiku. Te skrzydła. No, będę mówić y, te no wiecie. Te skrzydła nie wyglądają dobrze. W ogóle nie pasują do tego. W ogóle one wyglądają jak jako odstające. No, przepraszam, że tylko te złe rzeczy mówię, ale no po prostu. No, niezbyt dobrze to wygląda. Przepraszam Was. Bardzo Was przepraszam. Okej, okay, czekamy. Już odpływamy? Ale tak szybko. Hmm. Nie może po prostu tu przeskoczyć. Nie! Nie wierzę w własnym oczom. Ty i Twin Dragon naprawdę lataliście! Flip powiedział, że pojawi się jeździe, z których objawi moc bogini, ale nie wyobraziłam sobie tego nawet po tym, co już widziałyśmy! Mówisz, myśl opowiedzieć o tym przeżyciu. Żebym mogła wszystko spisać, jak się czułaś mając w sobie moc bogini? Przepraszam, oddychaj, Linda. Przyszłe pokolenia mogą chwilę poczekać. Czasy nie są a my się spieszymy na łódź. Przecież jesteśmy opor... Ale ile jeszcze do dwunastego poziomu? Ja nie mogę. Czy wszyscy są gotowi? Musimy miegiem mi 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 ruszać za zanim jest w tym roku. I wszyscy strażnicy dotrą do barki. A Dark core. Boże, ten odcinek bardzo długo trwa i jak pukam w mikrofon, to was przepraszam. Bardzo was przepraszam. Eee, okej... Okay. Okej, okay, jestem w Forcie Pinta. UAR mi się nagle... Nagle mi się stało ziemno Ale to nie jest Fort Pinta Ale to nie jest Fort Pinta Ale to jest Wyspa Złotych Liści Ale... A okej okay, dobra Udało się! Uff! to za przygoda! Szaleństwo! Dziękuję za pomoc, Shayla! Dziękuję wszystkim! Dzięki za uratowanie mnie po tym wszystkim! Jak się czuję? Tak, jak się czujesz, Justin? Jak się czuję? Mm. Czuję się super! Byłem pewien, że po mnie przyjedziecie. przyjdziecie. Wcale się nie bałem ani chwili. Chyba pora wracać do domu. Ha ha. To nic takiego. Ha, ha. I wiecie co? Byłem całkiem... Było tam... Było całkiem fajnie. <laughs> lataliśmy! Ekstra! Całkowity odlot. No, odlot. Też latałam. I ja prowadziłam to... Ja prowadziłam to latanie. Czy, czy dowiedziałam się czegoś? Nie wiem. Ze mną rozmawiali. Rwaliśmy się nie do magicznych stuczek. Oczywiście nie mogłam tego zrobić. Ale przyjedziecie... Przyjedziecie do Murland innego dnia. Może coś ważnego sobie przypomnę. Teraz może trochę odpocząć i pozbierać myśli. Jak już mówiłem, była... to była niezna... niezła przygoda. Ale widzisz, to, widzicie, to jest z, wyspa z tych liści. Ej, ale tam jest stajnia z tych liści. Ej, nie, trochę za głośno. Nadal jest głośno. Czasem ma chyba rację. Przepytajmy go innego dnia. Hej, Shayla, wypadki na, na platformie wypa wyglądały prawie co do Joty. Tak, to mo tak jak, jak moja wizja. To było coś super wyjątkowego. Nigdy czegoś takiego nie widziałam. Czy twój koń, twój dragon kiedykolwiek latał? 90 punktów. Wygląda że potrafi latać w niektórych okolicznościach. To bardzo, to bardzo ciekawe. Obawiam się, że to dopiero początek czegoś znacznie większego. Czego nawet sobie nie wyobrażamy. Sądzę, że niepokój i dziwne zacho zachowanie Flipa ma no związek z czymś, co nas bardzo mocno dotyczy. Ale nieważne. Naszym kolejnym zadaniem jest uratowanie Anny z Pandory. Uratowanie Anny z Pandory, albo... No, coś ten deseń. O ile ono w ogóle tam jest. Najpierw musimy zabrać cystyę do domu. Shella, czy mogłabyś zostawić go do, ojc, do, swe, do jego ojca Tomasa w Murlund? Powodzenie na tej misji jest. Głównie, tam, tej misji jest głównie twoją zyschą. Powinnaś go więc osobie zostawić odstawić do domu. Do domu? O, tak, do domu. Bardzo dobry pomysł. Nie zapomnij. Nie zapomniałem kim jestem. Mam nadzieję, że to jasne, ale to było za ciężkie. Ja mam wejść tu z tyłu? O, czaprak! Postać Justina na koniu i go do ojca, to Do dostaje No, super. Poczekajcie. Poczekajcie. Bo... Ale co jeśli wezmę podwódzkę? Ej! Co się wezmę podwózkę wózkę? Ja to sobie wstanie, Jordi. Mistrzostwo, ale też poza odcinkiem. Najpierw odstawię go do domu i już skończę odcinek. Bo ten odcinek trwa już na pewno 20 minut. A to bardzo długo, jak na mnie. Już ponad 20 minut, więc to No. nie będę już przedłużać, murant, uh, co ja mam mówić? Piszcie w komentarzach o czym ja mam mówić na tych odcinkach, bo ja nie wiem. Ej! Czy inni widzą, że ja że ja mam Just Czy ja mam już... Nie wiadomym się. Okej, okay, dobra. Już nie mam. <laughs> Justin! Mój kochany synu! Tak bardzo się, się cieszę, że wyrzuciłeś. Byłem taki smutny, martwiłem się. Kocham cię! Twoje włosy, się jak tak mrocznie, jakbyś był pełen czarnych myśli. Co się stało? Co ci uczynili, uczynił ten zły człowiek, ten mój synu? Jak się czujesz? O Boże, jak to szybko leci? Przecież przed chwilą miałam. No nie miałam. Przecież. przed, przed chwilą to. Miałam dopiero. 16 poziom. Eee, poczekajcie. Eee, nieskończenie. Dzięczny Dobra, zrobimy sobie jeszcze to zadanko. I już koniec odcinka dziękuję shayla jesteś prawdziwą bohaterką i twój przyjaciel też słowa mi więzną w gardle jestem nieskończenie wdzięczny za przywrócenie mi syna myślałam że już nigdy go nie zobaczę tak jakbym mógł się wam odwdzięczyć to ja powinienem być wdzięczny miejmy nadzieję że Justin za jakiś czas znowu będzie z sobą ale jeśli mroczny by się go nie opuszczał, znów po, poproszę o pomoc. Nie wiem, do kogo mógł mógłbym się, jeszcze bym, mógłbym się zwrócić. Wzrócić. Wrócić? Wzró, nie wiem. No, y, będzie na, chyba wzrócić. Jak będę mówić źle, jak źle, że wzró, wzrócić, to na ekranie będzie napisane, jak to było powinno być. Jeszcze raz dziękuję i powodzenia we wszystkich Waszych we wszystkich Waszych przyszłych przedsięwzięciach przed kurde o 22 takie słowa SSO błagam. Jeśli kiedykolwiek będziecie potrzebować pomocy ode mnie czy stajnie Murland to wiecie gdzie jej szukać. Odpocznijcie teraz i powodzenia w, da w dalszych przygodach. Masz normalne oczy? Nie. O! Dobra! Ja już się z wami żegnam. Długo ten odcinek już trwa. Dobra! Mam nadzieję, że. Bo ja to. Tuż przed przerwą świąteczną. Przed y, tymi. Przed. Y, no. Y, przed. Przed Wielkanocą tu nagrywam więc. Życzę Wam udanych świąt i cześć! Ja nie umiem jeździć. Cześć! Mam straszne ścięki! Dobra, pa! A, przechodzimy.